Ewa Koralewicz, witam Państwa. Od zeszłego roku w województwie podkarpackim numer sto dwanaście obsługiwany jest przez Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Rzeszowie. Swoją siedzibę zmieniła także dyspozytornia medyczna w Łańcucie. Jak sprawdza się nowy system i czy usprawnia to pracę służbom ratowniczym? Na te i wiele innych pytań postaramy się odpowiedzieć w dzisiejszych wydarzeniach. Zapraszam. Numery alarmowe na pogotowie, straż czy policję znane są prawie wszystkim Polakom. Tak samo jest z numerem sto dwanaście, który obowiązuje na terenie całej Unii Europejskiej i służy do powiadamiania w sytuacjach zagrożenia zdrowia, życia lub mienia. W zeszłym roku nastąpiły znaczące zmiany w organizacji dyspozytorni numerów alarmowych, o których warto i należy szerzej powiedzieć. W województwie podkarpackim numer sto dwanaście obsługiwany jest od października dwa tysiące trzynastego roku przez Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Rzeszowie. Obecnie w C P R pracuje czterdziestu pięciu przeszkolonych i przygotowanych operatorów numerów alarmowych, którzy pełnią całodobowe dyżury siedem dni w tygodniu.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego w chwili obecnej odbiera wszystkie połączenia sto dwanaście, ale docelowo Centrum Powiadamiania Ratunkowego będzie odbierać wszystkie pozostałe numery, czyli Policja dziewięć dziewięć siedem, Straż Pożarna dziewięć dziewięć osiem oraz, e, Pogotowie Ratunkowe dziewięć dziewięć dziewięć.
Ważną informacją jest fakt, że wszystkie osoby dzwoniące do C P R są identyfikowane. Wojewoda dodała także, że trwają działania mające ułatwić wzywanie pomocy przez głuchoniemych. Do tego celu wykorzystywana będzie specjalnie skonfigurowana bramka S M S oraz konto e-mail. Podkreśliła również, że istotnym zadaniem C P R jest filtrowanie zgłoszeń, dzięki czemu do oficerów dyżurnych policji, straży pożarnej i dyspozytora pogotowia docierają wyłącznie prawdziwe zgłoszenia wymagające interwencji.
Do tej pory zdiagnozowaliśmy, że ponad siedemdziesiąt procent numerów odbieranych w C P R-ze, czyli w tym momencie jest odbierany tylko numer sto dwanaście, są to powiadomienia niezasadne.
Budowa tego systemu miała na celu takie przygotowanie, aby numer sto dwanaście stał się funkcjonalny i jednolity. To nie jedyne zmiany, jakie ostatnio zaszły w systemie powiadamiania ratunkowego.
Od pierwszego lutego tego roku, dwa tysiące czternastego roku, zmieniła się siedziba dyspozytorni medycznej. Zostały połączone dyspozytornie medyczne powiatu leżajskiego, łańcuckiego powiatu Rzeszów i miasta Rzeszów. W tej chwili ta dyspozytornia znajduje się w Rzeszowie, natomiast dyspozytorzy medyczni w dalszym ciągu bezpośrednio odbierają numer alarmowy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę się nie denerwować, jeżeli przy zgłoszeniu odezwie się głos, że jest to Pogotowie Rzeszów albo Ratownictwo Medyczne Rzeszów. Ono obsługuje powiat łańcucki, są to osoby, które są do tego przygotowane, mają odpowiednie mapy, znają nasz teren i wiedzą, gdzie ten ambulans wysłać. Dyspozytor medyczny w Rzeszowie po otrzymaniu zgłoszenia telefonicznego zbiera odpowiedni wywiad. Bardzo istotną rzeczą jest podanie miejsca, w którym się to dzieje, podanie najistotniejszych objawów i numer telefonu. W razie potrzeby zespół ratownictwa medycznego będzie się kontaktował, żeby móc dojechać na właściwe miejsce.
Przypominamy, że na chwilę obecną numery alarmowe do Straży Pożarnej i Policji nadal są odbierane w Łańcucie. Czy i w jaki sposób zmiany w systemie powiadamiania ratunkowego wpłynęły na pracę łańcuckich służb ratowniczych, a przede wszystkim czy wpłyną one korzystnie na osoby potrzebujące pomocy? To pytanie należy zadać specjalistom.
Dla nas od strony praktycznej nic się nie zmieniło. Dla nas nie ma znaczenia, gdzie znajduje się dyspozytor. Ważne, żeby ta informacja do nas dotarła na czas, była zebrana rzetelnie, fachowo.
Przejście numeru sto dwanaście, znajdującego się w Urzędzie Wojewódzkim w tej chwili w Rzeszowie, na funkcjonowanie Państwowej Straży Pożarnej w Łańcucie wpłynęło mniejszą ilością zgłoszeń, które są w tej chwili przez numer sto dwanaście przefiltrowane i są mniej więcej dotyczą głównie zdarzeń związanych z funkcjonowaniem i zadaniami Państwowej Straży Pożarnej. Operatorzy sto dwanaście przyjmują zgłoszenia, przefiltrowują je i później uczestniczą w rozmowie razem z nami, także w razie jakichkolwiek wątpliwości rozmowy są przekierowywane do innych służb oraz inne służby są powiadamiane o możliwości uczestniczenia w tej akcji.
Służby ratownicze zgodnie stwierdziły, że na ocenę i podsumowanie funkcjonowania nowego systemu przyjdzie jeszcze pora.
Funkcjonowanie numeru sto dwanaście, myślę, że to jest zbyt krótki okres, aby oceniać to pod względem wydajności i funkcjonowania, ze względu na to, iż w powiecie łańcuckim nie nasiliły się jakieś większe zdarzenia, nie wystąpiły jakieś większe zdarzenia, przy których można byłoby to dokładnie zweryfikować i ocenić.
Podsumowując, pamiętajmy, że numer alarmowy sto dwanaście służy tylko i wyłącznie do ratowania życia i zdrowia. Nie nadużywajmy go bezpodstawnie, o czym lepiej opowie nam film edukacyjny.
Kiedy dzwonisz na numer alarmowy sto dwanaście, zgłoszenie zostanie skierowane do operatora w Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Centrum sto dwanaście, operator sześć, w czym mogę pomóc?
Operator odbierający połączenie na numer alarmowy sto dwanaście zapyta o rodzaj i miejsce zdarzenia.
Z jakiej miejscowości pani dzwoni?
Wstępnie dokona oceny sytuacji i weryfikacji, która służba powinna być skierowana na miejsce zdarzenia. Poinformuje o rodzaju zdarzenia właściwe służby ratunkowe najbliższe miejscu zdarzenia.
Jeśli zajdzie taka potrzeba, operator może połączyć Cię bezpośrednio z dyspozytorem danej służby, na przykład z dyspozytorem medycznym. Pamiętaj, że w przypadku zagrożenia kilka osób może dzwonić jednocześnie na numer alarmowy sto dwanaście, zgłaszając to samo zdarzenie. Nie irytuj się, kiedy operator po przyjęciu zgłoszenia i po jego weryfikacji oraz zadaniu jednego lub dwóch pytań szybko zakończy rozmowę. Ma to na celu uniknięcie powielania tych samych informacji o zdarzeniu, do którego zostały już wysłane właściwe służby.
Pamiętaj, nie dzwoń na numer alarmowy sto dwanaście bez potrzeby i uzasadnienia.
Blokujesz linię telefoniczną osobie, która właśnie w tej chwili może potrzebować natychmiastowej pomocy i absorbujesz operatora, który jest potrzebny, by udzielać pomocy.
Nie zamawiaj tu pizzy, taksi czy kwiatów. Nie rób głupich żartów. To nie jest dobre miejsce. Ten numer służy ratowaniu życia i zdrowia ludzi.
Zastanów się, ty też możesz kiedyś potrzebować pomocy.
sto dwanaście. Na ratunek.
Łańcucka firma produkująca odzież męską klasy premium została po raz kolejny wyróżniona wśród polskich marek. W niezależnym badaniu jakości obsługi klienta prowadzonym przez firmę Daymaker zajęła drugie miejsce, a pierwsze w kategorii marek odzieżowych, przebijając nawet takiego kolosa rynku jak Hugo Boss. O czym mówimy? O spółce Lancerto, która od dwa tysiące ósmego roku z powodzeniem działa w naszym mieście, a swoje produkty sprzedaje w ponad trzydziestu salonach w całej Polsce.
Aktualnie pracuje z nami już sto pięćdziesiąt osób. Główna siedziba rzeczywiście jest w Łańcucie i to był wybór tak naprawdę wbrew pewnemu rynkowi, który dzisiaj podpowiada siedzibę w Warszawie, a logistykę w Łodzi, w okolicach centrum Polski. My wybraliśmy z całą stanowczością tutaj nasz region, którego wspieramy ekonomicznie poprzez to, że zatrudniamy tutaj ludzi lokalnie. I tu z Łańcuta robimy biznes polegający na ubieraniu Polaków w sposób bardzo światowy, miejski, w sposób wyszukany.
Łańcucka marka słynie z najwyższej jakości garniturów, smokingów czy marynarek. Wysoko cenione są produkowane tutaj bawełniane koszule i buty z naturalnej skóry.
Trzeba przede wszystkim zaznaczyć, że projekty, które wychodzą, jest to klasyka, która oczywiście jest szeroko pojęta, klasyka biznesowa, począwszy, tak jak pani zaznaczyła, od koszul, butów, e, marynarek, które są, mają klasyczny krój, klasyczne wykończenia, co przede wszystkim charakteryzuje bardzo dobra tkanina. Drugą stroną medalu jest casual, który oczywiście już mniej jest mniej formalną stroną ubioru, ale oczywiście też możemy pokazać elegancki casual.
Teraz się jakby pokazuje, że mężczyzna właśnie może być świetnie ubrany na co dzień, to nie jest od święta, on się może codziennie dobrze czuć, on się może tą modą bawić, on w końcu ma jakby możliwości, prawda, jeżeli chodzi o, o szerokość tego asortymentu, on może faktycznie mieć w tym jakiś, jakąś, jakąś, jakąś formę zabawy, jakąś formę radości.
Firma, choć młoda, otrzymała już ważne nagrody, na przykład dla produktu najwyższej jakości w kategorii ubrań, czy odkrycie roku dwa tysiące dziesiątego w branży handlowej. W badaniu przeprowadzonym przez firmę Daymaker kluczem do sukcesu i zajęcia drugiego miejsca było indywidualne podejście do każdego klienta. Tutaj łańcucka spółka była lepsza od ponad stu pięćdziesięciu sieci handlowych w kraju.
Tutaj jest jedna z, jakby z takich tajemnic Lancerto, to znaczy super dobór personelu do sklepów, super jakość produktu i, i, i wysoka jakość obsługi, co, co, co zostało rzeczywiście teraz pokazane.
Być może nie byłoby tej łańcuckiej marki, gdyby nie sąsiedztwo zakładu odzieżowego Wipo, który daje zatrudnienie ponad trzystu osobom z naszego regionu. Tam obok odzieży męskiej, produkowanej dla ponad stu dwudziestu firm z całego świata, powstają produkty sygnowane marką Lancerto.
Oczywiście tworzymy tutaj od podstaw, od konstrukcji, czyli firma Lancerto zleca nam jakiś model, nasi konstruktorzy tworzą do tego odpowiednie modele, które później są przetwarzane i dalsza produkcja na wszystkie etapy po kolei odbywają się u nas w zakładzie.
Mimo licznych nagród i uznania, jakim na rynku ogólnopolskim cieszy się ta łańcucka marka, mało który mieszkaniec naszego miasta zdaje sobie sprawę z jej istnienia. A to niedobrze, bo jest się czym poszczycić.
Nasze sklepy w tamtym roku odwiedziło ponad milion osób. Wielu ludzi poznało Łańcut od strony mody po raz pierwszy. Wielu ludzi w ogóle dowiedziało się o Łańcucie po drugiej stronie Polski dzięki nam, ponieważ na każdym paragonie jest napisany adres siedziby. I jest to rzeczywiście takie dosyć zabawne, że tutaj na Podzwierzyńcu jest firma o zasięgu ogólnopolskim, o której niewiele osób lokalnie, czy to w Łańcucie, czy na Podkarpaciu w ogóle wie.
Chcesz lepiej promować swoją działalność? Zamieść reklamę w bloku wydarzeń telewizji Łańcut lub zamów samodzielny reportaż. Gwarantujemy przystępne ceny i atrakcyjne rabaty. Szczegółowy cennik na stronie w w w kropka lancut kropka p l w zakładce T V Łańcut oraz pod numerem telefonu siedemnaście dwieście dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt cztery. Spółdzielnia Socjalna Stawiamy Ślady. To w naszym regionie kolejny przykład na to, że niepełnosprawni wcale nie muszą być wykluczeni z rynku pracy. A wręcz przeciwnie, jako pracownicy potrafią być nieraz bardziej wartościowi niż osoby zdrowe. Spółdzielnia działa w Łańcucie od kilku miesięcy i zatrudnia wyłącznie osoby ze stopniem niepełnosprawności. Miejsce na działalność znalazła w nowym budynku dworca kolejowego, gdzie dwa pomieszczenia wynajmuje od miasta. Powodów dla założenia własnej działalności było wiele, a wśród nich ten najważniejszy.
To chyba dezaprobata tego, że osobom niepełnosprawnym ciężko jest znaleźć pracę.
A tu nadarzyła się taka okazja, wiele z nas siedziało w domu. Dla niektórych jest to w ogóle pierwsza praca w życiu.
Ośmiu pracowników spółdzielni świadczy usługi reklamowe i biurowe. Zajmuje się też handlem detalicznym. W mieście ich działalność widać między innymi na monitorach reklamowych, które umiejscowione są w pięciu instytucjach publicznych.
Bardzo ciężko było z pracą w Łańcucie, wszyscy wiemy, że ciężko jest znaleźć pracę. Także cieszę się, że mogłam się przekwalifikować, bo wcześniej byłam sekretarką, teraz sprawdzam się jako grafik.
Założyć działalność pomogło im Jarosławskie Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych poprzez realizację projektu trzy razy dziesięć równa się Spółdzielnie Socjalne. Tam odbyli szkolenia i tam się poznali.
Po ukończeniu tego projektu zdobyliśmy potrzebną wiedzę, jak otworzyć spółdzielnię socjalną i zakończyło się sukcesem. Udało nam się otworzyć, zrzeszamy osoby niepełnosprawne i udowadniamy, że można. Mamy swoją niepełnosprawność, każdy ma inną. Udowadniamy, że można pracować, że można wyjść z domu i nie trzeba się bać.
Dofinansowanie unijne pozwoliło spółdzielni zakupić niezbędny sprzęt i dostosować stanowiska pracy. Przez pierwszy rok pracownicy korzystają też ze wsparcia pomostowego. W kwestiach lokalowych z dużą pomocą przyszło także miasto.
Bardzo dużą pomocą miasto nas, że tak powiem, obdarzyło. Pomogło nam w zdobyciu lokalu, w, w bardzo zmniejszeniu czynszu. Okazało się też, no, panowie burmistrzowie byli bardzo cierpliwi, bardzo, bardzo pomocni w podpowiedziach co do niektórych rzeczy.
Dla pracowników spółdzielni bariery nie stanowi ani niepełnosprawność ruchowa, ani odległość miejsca zamieszkania od Łańcuta. Podoba się panu ta praca?
Podoba mi się, jest akurat odpowiednio dla mnie, dobrze się czuję, dobra jest atmosfera.
Jakieś trudności na co dzień tutaj pan nie odnajduje? Trudności z dojazdem na przykład, trudności...
Dojeżdżam do Jarosławia, jeżdżę sam samochodem, nie sprawia mi to, dojazdy nie sprawiają mi większego problemu.
No, są to osoby niepełnosprawne, w związku z tym e, niepełnosprawne głównie fizycznie, w związku z tym dotarcie na miejsce zdawałoby się jest jakimś problemem. E, Natomiast chyba są takim bardzo fajnym przykładem, że jak się chce, to można tą przeszkodę pokonać.
Pracownicy spółdzielni Stawiamy Ślady zgodnie podkreślają, że możliwość pracy to dla nich niezwykle ważna forma rehabilitacji, a pierwszym krokiem do aktywizacji na rynku zatrudnienia było przede wszystkim zaakceptowanie samego siebie.
Już po raz drugi Szkoła Podstawowa numer trzy w Łańcucie zorganizowała międzyszkolny konkurs piosenki religijnej i patriotycznej. Konkurs ten skupia wokół siebie rozśpiewane dzieci z całego województwa i jest imprezą towarzyszącą związaną z obchodami Dnia Patrona Szkoły dziesiątego Pułku Strzelców Konnych. Do konkursu zgłosiło się ponad dwustu uczestników z Łańcuta, Dąbrówek, Żołyni, Rzeszowa, Krzemienicy, Wydrza, Handzlówki, Soniny, Kosiny oraz Jarosławia. Umiejętności wokalne uczniów bacznie obserwowało jury w składzie Renata Markowska-Kozdroń, pracownik Uniwersytetu Rzeszowskiego, nauczyciel emisji głosu, Monika Pszonka, wokalistka i nauczyciel oraz Michał Chorodecki, muzyk, pedagog, pracownik Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Łańcucie. Brali oni pod uwagę między innymi dykcję, emisję głosu, prezentację oraz ogólne wrażenie na scenie. A na podium w kategoriach soliści klasa jeden trzy i klasa cztery do sześć stanęli Wiktoria Zuber ze Szkoły Podstawowej numer cztery w Łańcucie i Aleksandra Sierżęga ze Szkoły Podstawowej w Wydrzu. A w kategorii zespoły klasa od jeden do trzy i klasa od cztery do sześć uczniowie ze Szkoły Podstawowej w Handzlówce i Szkoły Podstawowej Sióstr Niepokalanek w Jarosławiu. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy, a zwycięzcy statuetki i nagrody rzeczowe. Pomysłodawcą i głównym organizatorem był Tomasz Orzechowski, nauczyciel ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Łańcucie. Honorowy patronat nad konkursem objął burmistrz miasta Łańcuta Stanisław Gwizdak oraz ksiądz Mieczysław Sondej, proboszcz parafii pod wezwaniem Chrystusa Króla w Łańcucie.
Pan Bóg przecież kocha cały wielki świat, stworzył go i dba o niego już od tylu lat.